A co na to diva? Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na 96,4 FM. Wasza diva. Witam Państwa serdecznie i witam w kolejnym programie A co na to diva? No troszeczkę mnie nie było. Zrobiłam sobie malutki odpoczynek, troszeczkę chciałam uciec od show biznesu, zająć się zwierzątkami, ale oczywiście show biznes nie uciekł ode mnie. I nie dano mi odpocząć i od razu przychodziły listy. Pani Violetto, proszę nam skomentować, proszę się odezwać, co pani o tym sądzi, bo tu się dzieje, tu się dzieje. No cały czas coś się w tym show biznesie dzieje. Otóż, no przede wszystkim, co to się ostatnio wydarzyło? Otóż pani Jaruzelska, małżonka szanownego pana, albo mniej szanownego generała Jaruzelskiego, powiedziała, że rozwodzi się, że papiery są gotowe, ona je zaraz podpisze i po 54 latach, nieważne, ale ona się rozwodzi, ponieważ pan generał, jak się okazuje, to jest jeden wielki amoroso. I teraz flirtuje ze swoją młodszą znacznie opiekunką, panią Dorotą, która podobno i pieniążki od niego podbiera i tam się z nim obmacuje, czy różne rzeczy. Ja tam nie chcę nawet w to wnikać, bo to aż po prostu obrzydzenie bierze. Ale powiem Państwu tyle, że czasami to o mężczyźnie można powiedzieć, że wydawałoby się, że to już jest raczej śpiący generał. A tu co? Wchodzimy do sypialni, a tam Gigi amoroso, tarararira, tararira. No jednak okazuje się, że pan generał jest jednak Gigi Amoroso w takiej pełnej wprawie. Także no pozazdrościć oczywiście w wieku 91 lat takiej werwy, że mu się jeszcze chce. Tyle już narobił, jeszcze mu się chce. Ale już zostawmy ich w takim razie, tych Jaruzelskich tam w tym swoim piekiełku. I kolejny temat, no oczywiście Soczi. Panie Kamilu, jak pan skoczył, to naprawdę Wałęsa tak nie skoczył przez płot. I ja raz ze sceny w Las Vegas, jak mi popchnęli, to też tak zeskoczyłam, ale powiem panu szczerze, że naprawdę medalowy, złoty z pana chłopak. Także serdecznie pana pozdrawiam i dalej pan jest w tym Stoczi, czy tam Soczi raczej. Tam, gdzie się Putinowi piąte koło od logo olimpijskiego nie otwiera. Otworzyło mu się 4, a piąte się nie otworzyło. Podobno ten piąty to oznacza kontynent amerykański, więc się Putin nie otworzył na Amerykę, a się nie otworzyła na Putina. To chyba nic nowego, to chyba zaskoczenia nie powinno być. I co się jeszcze wydarzyło? Otóż wczoraj zaproszono mnie na galę Viva Najpiękniejsi.
Otóż powiedziałam, że proszę Państwa, ja mam większe rzeczy na głowie niż się takimi pierdołami zajmować, Viva Najpiękniejsi. To jest w ogóle za durny plebiscyt. Mówię, nie pójdę tam w takim razie. No ale obejrzałam, co to się tam działo i powiem szczerze, że takich odgrzewanych kotletów to już nawet w McDonaldzie nie podają. To znaczy tak, Viva Najpiękniejszy roku został Piotr Adamczyk, wielkie mi odkrycie, nagle zauważono po tylu latach, że on jest nawet przystojny i mu dają nagrodę za najpiękniejszego. Tak jakby jak grał Chopina, to mu jeszcze nie dawali wtedy. Jeszcze trochę czasu minie tych plebiscytów, to zaraz dadzą Gajosowi, albo powiedzą, o Boże, jaki piękny pan Olbrychski Danielowi dadzą. No, proszę Państwa, troszeczkę umiaru, to nie żadne odkrycie roku. No i co, pani Steczkowska zaśpiewała Oko za oko, pan Piasek choć przytuli przebacz, przebaczam. Pani Górniak to nie ja byłam Ewą, to przecież każdy już wie i słyszał tysiące razy. Może coś nowego napiszcie wreszcie jakieś, albo nie wiem, albo jakieś przyjemniejsze przeboje, na przykład moje, można zaśpiewać. Także myślę, że jedno wielkie odgrzewanie kotlety i niech podsumowaniem tej gali Viva Najpiękniejsi będzie hasło. Jak powiedziała pani Richardson, i ty możesz sięgnąć gwiazd. Powiedziała pani Richardson i sięgnęła Zbyszka po kieszeni. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.